Dzień dobry. Zachęcam Państwa, abyście weszli na stronę w w w kropka prezydent kropka p l i zobaczcie, jak to wszystko wygląda. A potem wejdźcie na stronę nowego prezydenta Artura Głowackiego i zobaczcie, jak on wygląda. Nie wygląda tak jak na zdjęciu tutaj. Oczywiście, że nie. Ale wygląda... Ano, tak wygląda. O. Nie, nie, przepraszam. To jest y, pani partyjna prezydent. A tutaj jest bezpartyjny prezy-, prezydent Polski, który codziennie się modli i pije. A, za wasze zdrowie. Tu jest moje konto i każda złotówka na nie wpłacona ma szansę, że trafi na produkcję takich właśnie wizytówek, które oczywiście pomagają mi zwyciężyć te wybory. I piję teraz wasze prezydenckie zdrowie w niemieckim kielichu. Pracę, którą umożliwia mi nasz rząd, bo wyma-, bo wysyła mnie tutaj na umowę śmieciową za pięćdziesiąt euro dziennie, bo już czekam na umowę trzy tygodnie, a jej nie ma. Podobno w ramach pandemii utknęła gdzieś na granicy, jak mi zgłosiła moja fantastyczna agentura. A teraz zdrowie pani Kasi, pani Joasi, pani Basi, yy, pani Danuty, no i pani numer jeden w Polsce, czyli mojej damie, Mirelli. A tą pianę zostawię dla pana prezydenta Dudy, żeby spijał ją codziennie, tak, żeby ją tak codziennie spijał ze swoimi partyjnymi kolegami z PiSu bądź innego <laughs> konglomeratu partyjnego. Zapraszam, wchodźcie kochani na stronę w w w kropka artur myślnik prezydent kropka p l lub piszcie do mnie maile. Podaję maila Artur Głowacki dwadzieścia siedem małpa.